Szkoda mi dzieci, które słyszą właśnie nie rusz, nie dotykaj.
Pani Beata Malesza wyjaśnia, dlaczego pierze tylko w proszku Vizir.
Każda mama lubi swoje dziecko w jasnych rzeczach. Te mamy powinny się przekonać właśnie do Viziru, bo to jest sposób na to, żeby mieć spokój i nasze dzieci mogły się wybiegać, wyszaleć i nawet wybrudzić. Mąż i dzieciaki, no to wiadomo, szaleństwo. Wystarczy ich spuścić na chwilę z oka, a już, już zrobią swoje. Zawsze mam stertę do prania i to przeważnie są jasne rzeczy. Bardzo pomaga mi w tym Vizir. Świadectwem tego mogą być te koszulki z ich wizerunkiem. Taką ma Adrian i taką samą ma Daruś. Czy na tej koszulce widać choć jeden ślad? Nic nie ma. Ona jest śnieżno-biała.
Vizir. Biel, której możesz być pewna.
Cześć, doktorku, hej, jesteś okej? Czytaj okej?
Nowe pismo z odlotowym segregatorem dla was, dzieciaki.
Ja, Bugs.
I ja, Daffy.
I nasi przyjaciele.
Pokażemy wam diabelskie sztuczki.
I przeżyjemy szalone przygody, w każdym numerze prezenty.
Na gwiazdkę kaseta, na której Bugs uczy angielskiego.
I świąteczne naklejki.
Okej jest okej!
Znakomity film Agnieszki Holland z cudowną muzyką Zbigniewa Preisnera. Mała sierotka przyjeżdża do okazałej rezydencji wuja. Jej obecność okazuje się zbawienna dla chorego kuzyna i zapomnianego ogrodu. Tajemniczy ogród. Już dziś o szesnastej piętnaście. We wtorek dwudziestego dziewiątego grudnia w kinie familijnym zapraszamy na super ciekawe perypetie grupki nastolatków, którzy za sprawą tajemniczej energii wyruszają w fantastyczną podróż na podbój kosmosu. Odkrywcy. W tym filmie wszystko może się zdarzyć. Polecamy dwudziestego dziewiątego grudnia o dziewiątej dwadzieścia pięć.